Dobra, spróbuję dołączyć, bo rozmawiają na korespondenci Google i zobaczę, co tam się dzieje.
Albo pod, pod, pod tym, no to tak jak Igor Witkowski to coś odpisał, Mewkor odpisał, że na przykład, że wiesz, nie powiedział na sto procent, bo to opinia, reputacja, ale tak odpisali, że, że słyszeli, że tak, no to jak już słyszał, no to, no to widocznie, no jak taki Witkowski słyszał o tym, nie Igor Witkowski, no to, no to nie słyszał tego kurwa gdzieś w skandalach, czy tam nie wiem, czy u, u tego, no. Czy na przykład u Szabla, nie?
Tak.
Cześć Ewa.
No cześć.
Bo widzę, że
A byłam akurat, nie wiem, w kuchni, a herbatę w kuchni robiłam i dzwoniono i tak mówię, dobra, zajrzę teraz, co tam robicie.
No bo
Tak sobie zaczęliśmy rozmawiać ogólnie. A ja sobie tutaj sprawdzam nowy sprzęt, ogólnie jak działa, jeśli chodzi o mój głos.
A to Gugu jesteś.
Tak, to ja.
A, z innego jakiegoś nika.
no właśnie też nie.
Tak, bo to jest mój drugi nick, do którego będę prowadzić swoje radio. Ale też między innymi tutaj się trochę zabawiam w ogóle i, i głośnikami. Znaczy nie głośnikami, nie, no po prostu nowym sprzętem sprawdzam, jak działa, a troszeczkę się uczę. E, no i tak po prostu stwierdziłam też, dawno mnie nie było, więc sobie zadzwoniłam tutaj zobaczyć, co się dzieje.
A to ty dzwoniłaś?
Rozmawialiśmy z... Oczywiście, że tak.
Aha, aha.
Tak.
No bo nikt nie, nie może, bo tylko bo tam ty masz.
Tylko administratorzy mogą na mojej grupie.
Aha.
Nikt inny sam zadzwonić tak po prostu nie może. E, I, i to ja zadzwoniłam, bo, bo tak, bo tak mi się zachciało. Tam posłuchać jakiejś bredni, a może czegoś nawet ciekawego, e, bo każdy ma coś w końcu do powiedzenia.
I Adam się trafił.
Oczywiście, że Adam był, nawet i Brian, e, ale Brian tutaj się troszeczkę na mnie chyba obraził, bo powiedziałam coś za mocno i, e, i stwierdził, że sobie odejdzie gdzieś tam na chwilę.
O.
Nie wiem, ja, ja zwróciłam uwagę, że on już tak po prostu nie może słuchać pewnych rzeczy.
Nie może, nie może. Naprawdę nie może. Ja ci mówię, jak, jakbyś Google, jakbyś słuchała nas tak z partyzanta, bo to jak wiesz, jak jednak jak już jest trzy osoby, to już inaczej się rozmawia, ale jakby tak ktoś na, na, nagrywał, nie, żebyśmy nie wiedzieli, to normalnie z nim się całkiem inaczej rozmawia.
O, po prostu, no.
To on o polityce nie mówi.
Aha, aha. No ale...
No oczywiście, tylko o tych swoich tam, ten, ale rozmawialiśmy między innymi też między innymi o snach e, i tutaj na przykład zatopieniu Polski, ale nie tylko Polski, ale również Anglii, e, gdzie to się może również zdarzyć i ja też tutaj e, dam taką anegdotę tego wszystkiego, że to, co się wydarzyło e, w Polsce, zostało specjalnie wywołane, Hmm, przepraszam bardzo, ale ja naprawdę jestem chora przez jakieś chyba dwa, trzy, dwa, trzy tygodnie już.
Ale Gugu, ja chcę ci od strony technicznej powiedzieć.
Tak.
E, jak dzwoniłaś kiedyś do mnie, to chyba lepiej było cię słychać. E, teraz jakoś tak, tak jakbyś była przytłumiona. E, ten dźwięk jest e, chyba jakieś nowe słuchawki, ten mikrofon chyba, czy słuchawki, czy w słuchawkach mikrofon.
Mikrofon i słuchawki jest całkowicie nowe, jakieś z górnej półki i tam się nie znam. Dostałam w prezencie, bardzo fajne.
Z górnej półki i kiepsko działają.
No bo tak przeważnie jest.
Nie mam pojęcia, mam nadzieję, że są okej. Jeśli nie, to nie, bo to są typowo studyjne niby. Mm.
No to, no to jak mówisz z górnej półki, to ja pamiętam z dobre gdzieś dwanaście, może nawet piętnaście lat temu kupiłem słuchawki, które kosztowały czterdzieści funtów, a kupiłem na przykład takie za trzy funty tam, nie wiem, z rok temu i te za trzy funty lepiej, lepiej się w nich słucha, jak te za czterdzieści, dwanaście czy tam piętnaście lat
Ale...
Ale, ale wyobraź sobie, że ja sobie ich sama nie kupiłam, tylko mój kochany.
temu.
I on chciał, żebym ja miała cudowne słuchawki, idealne. Więc mi je kupił. Ja je sobie sprawdzam.
A Gugu, a powiedz, czy te słuchawki to są takie na uszy, czy ja, jakie to, że zakładane na uszy, czy w ucho?
One są ogromne na uszy.
Co?
Nie, na uszy. Na uszy to są nauszne.
Czyli mikrofon masz taki do, do buzi przysunięty, taki wystający.
No to powinno być dobre.
Ja mam te, tak, wystający mikrofon do buzi, dokładnie tak jak.
Normalnie jak, jak super telewizor.
O, czy, czyli musisz, czyli, o, poczekaj Adam, czyli musisz Gugu tam chyba przygiąć, żeby do buzi bardziej, e, to są bardzo takie czułe te mikrofony.
Bliżej ust.
No. Teraz nie słychać nic, Gugu.
Przedobrzyła.
No.
A to ty jak Ewa jesteś, to słuchaj, ja tu miałem do ciebie tam napisać, bo ja tu taki fajny tekst wyłapałem gdzieś, wiesz? To ja bym ci go wysłał, on tak akurat go gdzieś byś podzieliła na pół jako dwie zwrotki
A co chcesz, żeby piosenkę zrobić?
i no, ale to będzie taka piosenka, wiesz.
A to czyj, czyjś tekst, tak?
Musisz, ale to nie jest z piosenki, to jest tekst z czegoś innego. To jest tekst, no, z jakiejś tam mojej, jak książkę czytałem, mi się spodobał ten tekst, wiesz. Taka, takie przemyślenie, nie?
Aha, aha.
Kogoś tam.
Aha.
No i to tak na pół jakby zrobić ten, dwie zwrotki i do tego jakiś tam, mi przyszły do tego refren z innych, z innych tam, wiesz, takich, co czytałem.
Ale...
I jakbyś zrobiła do tego refren i nagrasz piosenkę, tylko zobaczysz, że disco polo nie, nie bardzo za, muzyka do, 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 do tego tekstu.
Aha. Aha.
No.
No nie, niektórych nie robiłam disco polo. Um, ale to byś mi skopio...
Kurczę, wyciszyło mnie jak grzebałam przy tych e, słuchawkach, bo jak grzebiesz przy słuchawkach, to one zaraz same e, samoistnie wyci- wyciszają. Ale Adam, co ty taki bezczelnik jesteś? Co ty sobie wyobrażasz w ogóle?
Czemu?
A może ty byś coś zrobił, a nie tak inny, kurde.
Ja nie umiem, ja już próbowałem, wpisywałem tam w ten, w ten, ten, jak to się ten program nazywa?
To się naucz.
A i próbowałem i to, i tamto, nic mi nic nie działa. Ja tępy jestem komputer.
Ale Adam woli rozmawiać, ludzi woli rozmawianiem zabawiać, Gugu.
No tak, ale Ewa ma robić dla niego piosenki. No super.
To nie dla mnie, to nie o mnie. To jest normalnie tekst wzięty z, jak, z książki, nie powiem z jakiej, przemyślenie kogoś tamtego i to jest taki, takie przemyślenie, że akurat na dwie zwrotki. I mi się wydaje, że ten tekst jest dobry taki dla ludzkości.
A ty, nie tytuł, tylko autor jakiś angielski, nie polski?
Autor Adam Jan.
No nie polski.
A ja, jaki autor?
No nie polski. Nie powiem.
Adam Jan.
A to
<laughs>
Dlatego nie powie. <laughs>
Bo ja dostałam tekst um, od Mai, jak z nią rozmawiałam, to tekst, zaraz ja tutaj sobie napisałam u niej, George Washington Carey. Ona mi dała tekst z jego książki.
to nie, nie.
No i ja zrobiłam tekst, tylko musiałam wszystko ręcznie przepisywać, bo ona zrobiła zdjęcia temu tekstowi. Także trochę się bawiłam. Aha, czyli nie on, tak?
Nie, nie, to Bochu. To ja to tak gdzieś wiesz.
Aha, aha.
I to tak mi tam yy, takie fajne przemyślenie miał krótkie i, i myślę, to byłoby dobre na piosenkę taką z gitarką.
Może byś zaśpiewał tak, Adam, coś.
No ale to jak, jak ja jestem od słuchania, nie od śpiewania.
Adam, ale, ale weź śpiewaj coś. Przed chwilą byłeś od gadania, a teraz kurde już od słuchania.
Ja nie umiem śpiewać.
No, no, no.
Nie umiem śpiewać.
Coś jeszcze?
Nawet, nawet wierszy się nie uczyłem w szkole na pamięć, bo dla mnie to było bez sensu.
Tak. To jak ty zdałeś szkołę?
Zaś, zaśpiewamy razem.
No,
Ogór, <laughs> ogórek, ogórek.
O.
Ogór... Nie, jaka te, z jakiej tonacji?
Tak.
Co?
Ogórek. Ja nie wiem też sama.
O, ogórek, ogórek, ogórek. <laughs> Zapomniałam z jakiego tego.
Ogórek, ogórek, zielony ma garniturek,
I czapkę,
o ludzie.
czapkę i cały zielony, zielony jest cały.
i sandały, zielony, ziel... A, ja za szybko śpiewam.
Nie, to ja za szybko.
Ja
Ty za
<laughs> Ty
pier-
wolno.
za wolno, Ewa. No.
pierwsze słyszę o czymś takim.
A co, ty nie słyszałeś o ogórku?
Nie.
Ojej.
Dla mnie
Albo była sobie żabka mała, rere kum kum, rere kum kum, która mamy nie słuchała, rere kum kum bęc.
Re, kum, kum, re, kum, kum, re. Nie słuchała, re, re, kum, kum, bęc. A dalej?
<laughs> Na spacerek wychodziła, rere kum kum, rere kum kum, innym żabkom się dziwiła, rere kum kum bęc.
<laughs> Re, re, kum, kum, re, re, kum, kum. Tam się dziwiła, re, re, kum.
Nie pamiętam, to było ileś tych zwrotek o, o tej żabce. A jeszcze była raz kózka, rogata biała, która po łączce sobie skakała.
To było
Mam ciuciu, maluciu, trecinki, dorobinki, hopsasa, dyrdasa sobie skakała. Źrebię zerwało, koniec powroza, <clears throat> zaczęło skakać, jak ta, tak jak ta koza. No i mam ciuciu, maluciu, trycinki, drobinki, hopsasa, drydasa, a sobie skakało, bo źrebie to skakało. No. Takie.
No nie wiadomo co to. No, no tak, y, to fakt. Y, właśnie, były takie, y, jeszcze jakaś stokrotka rosła polna, a nad nią szumiał gaj.
A to coś pamiętam.
<laughs> Pamiętacie to?
Coś to pamiętam.
Tak.
Jak, jak to się śpiewało? Bo ja...
Stokrotka, ro... Stokrotka rosła po...
Właśnie.
Jak, z jakiej nuty?
A nad nią szumiał gaj. No właśnie, ja też sobie przypominam. Stokrotka rosła polna, a nad nią szumiał gaj.
A nad nią szumiał gaj?
W tym gaju tak y, szaro czy głęboko, a tam...
Ponuro.
No właśnie. A tam jakiś tam pan. Stokrotka rosła wolna, a nad nią szumiał gaj, zielony gaj. W tym gaju tak ponuro, że aż przeraża mnie. Stokrotka za wysoko, a mnie samotnej źle i tak dalej. <laughs> I tam ten, ten refren, nie? <chuckles> Ale żeśmy tematy sobie tutaj rozkręcili.
No.
Gugu, a możesz zmienić mikrofon na ten stary?
Nie.
A,
Nie wiem, może powinnam y, pogrzebać w jakichś ustawieniach, wiesz?
ale wiesz co?
Bo
Czasami przeskakuje tak, jakby było głośniej, bo wiesz co? W tych mikrofonach są te dziurki. Ja kiedyś e, Przemkowi tak pomogłam na transmisji, e, bo powiedziałam, że... Bo on miał przykryte e, gąbeczką. U ciebie może nie jest przykryte gąbeczką, ale on miał przykryte gąbeczką i e, te dziurki e, mikrofonowe były odwrócone. Może u ciebie też jest ciut taki problem, że te dziurki konkretnie, bo to są mikrofony bardzo czułe, a jednocześnie z daleka one nie ten, trzeba blisko mieć ten mikrofon.
może zależy, w jakim miejscu akurat byłam, bo też byłam w toalecie.
Lepiej.
O, teraz właśnie przekręciłam go troszeczkę i tam mógł być troszeczkę większe takie echo. E, też go sobie tak przekręcam, nie znam się do końca na tym wszystkim. Tak samo jak jeszcze na O B S-ie.
To musisz pamiętać o tych dziurkach, że te dziurki konkretnie do, do ust mają być skierowane, nie gdzieś w bok, tylko do ust.
Aha. Mhm.
Jest dużo lepiej.
A, to dziękuję, dziękuję za informację.
No ja tak Przemkowi tak pomogłam, bo z, i to wyobraźnia. I teraz tak, ja muszę sobie wyobrazić, co może być, jaki problem z dźwiękiem. <laughs>
Ale jak ty byś mnie zobaczyła, Ewa, e, w tych słuchawkach, co ja mam na głowie, one mają uszy i one się świecą, ja jestem kotem. <laughs> Dosłownie wszystko się świeci naokoło <laughs> i udaję tutaj kota. No, mój facet mi tutaj e, takie fajne sprezentował, bardzo ładne e, słuchawki, więc no, są cudowne. Jeszcze ta, ta, takiego wykonania nie widziałam, takiego dobrego szycia w ogóle, jeśli chodzi o słuchawki. No jestem po prostu pod wrażeniem, nie?
No, no to teraz cię już super słychać, czyli moja, moje podejrzenie było dobre.
Naprawdę. Tak. Tak, ja właśnie już skierowałam odpowiednio te e, pierdolniczki malutkie, e, tutaj, żeby mój e, dźwięk był troszeczkę lepiej słychać. Głos.
Mam opublikować nagranie?
Wiem.
Jak śpiewamy?
Ja nie wiem w ogóle.
Jak śpiewamy?
A to nagrywane już jest?
<laughs>
Słucham?
No przecież Ewa jak wchodzi, to wszystko nagrywa.
No właśnie.
No to, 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 to co ty się kurwa wódka pytasz, no.
Aha. No nie wiem, no bo może...
Słuchaj, ale Ewa mnie tego też, no cicho Adam, teraz ja mówię. Ewa, jak e, bardzo dużo rzeczy mnie nauczyła, ale też między innymi e, tego, żeby ładnie się wypowiadać. Staram się oczywiście, czasem mi się coś pacnie, powiem, coś głupiego, e, jakiś brzydki wyraz i tak dalej. Staram się tego nie robić, chociaż jestem seklinakiem, ale nieważne. E, ale te e, nagrania bardzo często gdzieś tam ratują tyłek człowiekowi i nieważne, jakie by nie były, to nawet e, takie nasze wspomnienie kiedyś później będzie, tak? Nie wiem, po dwudziestu latach sobie odtworzymy coś, nie? Śmiesznego. <laughs> O, śpiewali sobie, nie? Albo coś innego. Raczej pozytywnie.
No, ale to nie tylko ciebie nauczyłam, jeszcze inni do mnie się zgłaszają, że ja ich nauczyłam nagrywać. Znaczy nauczyłam, nie nauczyłam, tylko że odważyli się nagrywać. Bo tu bardziej chodzi o odwagę. Nie to, że ja cię nauczyłam, tylko odważyłaś się nagrywać.
Nie, że na, nauczyłam się odważywać, e, na, nauczyłam się odważywać, ale brzydko powiedziałam. E, chciałabym powiedzieć w ogóle, że nauczyłam się, owszem. Mm.
A tymczasem zabaweczki chowamy do pudełka. Pozdrawiam i do następnego jakiegoś nagranka. Pa, pa.